Oto dwadzieścia pięć najnowszych i najciekawszych funkcji w i O S siedemnaście, który zostanie udostępniony wszystkim użytkownikom we wrześniu tego roku. Co ważne, i O S siedemnaście już nie będzie można zainstalować na iPhone'ie osiem, osiem Plus i iPhone'ie dziesięć. Zaczynamy. Wreszcie będziemy mieli predykcję wpisywanego tekstu w języku polskim, co oznacza inteligentniejsze, szybsze i dokładniejsze wprowadzanie tekstu. Tekst będzie podpowiadany przez system na podstawie predykcji bezpośrednio podczas pisania, więc dodanie całego słowa lub dokończenie zdania wymaga tylko stuknięcia w spację. Druga funkcja – tworzenie plakatów z kontaktami, które zajmują miejsce na wyświetlaczu podczas odbierania połączenia. I to my decydujemy, jak ma wyglądać nasz plakat z kontaktem oraz decydujemy o zaimku, w jaki sposób ma się do nas ktoś zwracać. Name Drop to nowa funkcja pozwalająca na wymianę informacji kontaktowych. Wystarczy zbliżyć swojego iPhone'a albo Apple Watcha i, e, wymienić się kontaktem lub też otrzymać informacje kontaktowe od drugiej osoby. Możecie tym samym zapomnieć o drukowanych wizytówkach i dyktowaniu komuś swojego numeru. Będziesz mógł zostawić wiadomość wideo, kiedy ktoś nie odbierze połączenia FaceTime. Na Apple T V cztery K będziesz mógł prowadzić rozmowy przy pomocy FaceTime. Dzięki iPhone'owi i kamerze Continuity będziesz mógł wykorzystać go do tego, żeby rozmawiać przez swój telewizor i przystawkę Apple T V przy pomocy tej właśnie kamery razem ze swoją rodziną na sofie w salonie. Twój iPhone dzięki funkcji Standby będzie mógł się przerodzić w stolik nocny i dzięki niemu na ekranie będzie wyświetlana godzina bądź dowolne informacje, jakie sobie zażyczysz. E, wystarczy kliknąć na ekran w przypadku starszych modeli, żeby zobaczyć godzinę albo inne informacje. W przypadku iPhone'a czternaście Pro i funkcji Always on Display te informacje będą wyświetlane cały czas na ekranie. Wszystkie wiadomości zyskują teraz filtry wyszukiwania, a w momencie, w którym nie przeczytałeś dużej ilości wiadomości, a ktoś wysłał Ci ich kilkadziesiąt, to dzięki jednemu przyciskowi będziesz mógł, a, przenieść się do ostatnio przeczytanej wiadomości. Otrzymane wiadomości audio będą zawierały transkrypcję. Wysłana w wiadomościach lokalizacja będzie się pojawiała wraz z podglądem mapy na żywo. Całkowita nowość, czyli sesja kontaktu, dzięki której osoba będzie mogła poinformować inne bliskie osoby o tym, że dotarła do domu albo o tym, o której planuje dotrzeć do domu. Jeżeli ma jakąś obsuwę, to inne osoby zostaną o tym powiadomione i zyskają dostęp do aktualnej lokalizacji i różnych innych ważnych informacji, jak stan baterii, sieci, em, oraz ostatnie położenie. Aplikacje iMessage zostały przeniesione do nowego przycisku plus. Wycinasz postacie ze zdjęć w i O S szesnaście? Jeżeli tak, to właśnie takie postacie i różne elementy ze zdjęć będziesz mógł przerodzić w Live Photo Stickers, czyli żywe naklejki, które się ruszają i będziesz mógł je przypiąć do jakiejś wiadomości, użyć w prezentacji, ogólnie w całym systemie iOS. Więc będą to Twoje unikalne, stworzone przez Ciebie naklejki. Pliki będziecie mogli wysłać przy pomocy AirDropa poprzez zbliżenie dwóch iPhone'ów i uruchomienie N F C. Jeżeli oddalimy się, to pliki będą nadal przesyłane przy pomocy danych komórkowych. Poprzez zbliżenie iPhone'ów i uruchomienie N F C będzie można również rozpocząć sesję SharePlay.
AirTaga będzie można udostępniać aż pięciu najbliższym osobom. Dodatkowo będziesz mógł udostępniać hasła i klucze dostępu różnym grupom osób najbliższych. W i O S siedemnaście znajdziesz całkowicie nową aplikację, czyli dziennik. To nowy sposób na to, żeby docenić wyjątkowe chwile. Aplikacja sugeruje nam na podstawie lokalizacji, zdjęć, różnych linków wpis w naszym dzienniku, czyli po prostu pamiętnik cyfrowy, który będzie mógł być przez Was prowadzony codziennie na podstawie sugestii i O S siedemnaście. Lubisz słuchać muzyki? Teraz będziesz mógł tworzyć razem z innymi wspólne listy w Apple Music. A jeżeli razem jedziecie samochodem i kłócicie się o to, kto ma puścić muzykę i czyj telefon ma być podłączony do zestawu audio, to dzięki funkcji CarPlay SharePlay będziecie mogli wspólnie puszczać ze swoich urządzeń muzykę na zestawie audio w samochodzie. Tymczasowe kody wysyłane za pośrednictwem aplikacji mail do jakiejś autoryzacji będą automatycznie pokazywały się jako sugestia w Safari, tak jak jest to w tym momencie w systemie iOS i w iPhone'ie. W aplikacji Zdrowie będzie można rejestrować nasz nastrój, dzięki czemu pozwoli to na lepsze poznanie problemów psychicznych, być może walkę z depresją. Kolejna funkcja prozdrowotna to odległość od ekranu. Jeżeli aparat TrueDepth kamera wykryje, że użytkownik zbyt blisko trzyma urządzenie, bliżej niż trzydzieści centymetrów, powiadomi o tym użytkownika i każe oddalić urządzenie od oczu. Ma to za zadanie walczyć z krótkowzrocznością u dzieci, a u dorosłych umożliwić złagodzenie objawów cyfrowego zmęczenia wzroku. Safari zyskuje nowe profile, dzięki czemu będziemy mogli odpalać w nich konkretne karty, które są związane na przykład z pracą bądź z rozrywką. Przypomnienia zyskają funkcję sortowania artykułów spożywczych, zdjęcia lepiej rozpoznają ludzi, a dodatkowo będziecie mogli również oznaczać swoje zwierzęta. Dzięki funkcji dostęp wspomagany osoby, które mają problemy z funkcjami poznawczymi, będą mogły lepiej wykorzystywać potencjał iPhone'a. Tyczy się to osób niewidomych, które zyskają funkcję wskaż i mów. Osoby, które tracą głos, będą mogły skorzystać z syntezatora mowy i funkcji głos indywidualny. A osoby, które nie mówią, będą mogły się komunikować pisząc przy pomocy funkcji mowa na żywo. I ostatnie nowości to funkcja dotycząca treści poufnych, która powiadomi nas o tym, że zostały nam wysłane zdjęcia prywatne, nagie, a w momencie, w którym takie zdjęcia odbierzemy przez AirDropa albo wiadomości, to będą mogły zostać wyblurowane tak, żebyśmy ich nie oglądali. To już wszystkie nowości w systemie i O S siedemnaście. Ja zabieram się za testowanie najnowszego systemu i sprawdzenie, jak się z niego korzysta. Dajcie mi znać w komentarzach, jaka funkcja jest dla Was najfajniejsza i na którą najbardziej czekacie. Subskrybujcie mój kanał, polajkujcie ten film i do zobaczenia.